Nie pluj! Dzisiaj top dziesięć moich ulubionych kreskówek, a z tej strony TYmonster.
Tak jest, Monster i jego ojciec najlepszy.
I Mateusz.
Naj... To kto jest ojcem?
Hmm.
Moi drodzy, Tymon przygotował listę dla was dzisiaj dziesięciu swoich ulubionych kreskówek.
Hej!
No to lecimy z tym.
Zaczynamy od miejsca dziesięć i tutaj spora dobra produkcja, czyli Netflix. A co nam oferuje Netflix? Carmen Sandiego. Carmex z San Diego.
Karme, Carmex z San Diego.
Witajcie w Akademii Wajel szkolącej złodziei.
Pamiętam, że to leciało kiedyś chyba na Cartoon Network.
Eee, nie, to leciało tylko na Netflixie, jest to serial oryginalny Netflixa.
Tak? Naprawdę? To ja nie wiem. Mi się wydawało, że gdzieś to już widziałem. Jak byłem młodszy, że była jakaś poprzednia wersja, wiesz?
A to może była po jakaś poprzednia wersja, ja nie wiem.
No i dobra, i co to jest to Carmen Sandiego?
Opowiada to o dziewczynie, która nie wiadomo skąd jest na wyspie, która jest szkołą morderców, złodziei i teges, którzy są jak ninja dosłownie, jak...
Kradzież krzywdzi ludzi.
No wszystko, co jest złe!
Chciałbyś do takiej szkoły chodzić?
Nie!
Aha.
Zbyt brutalni, zbyt dziwne sposoby i straszne mordowanie. No i...
Fajna bajka!
No chociaż tego mordowania nie było widać.
Okej.
No tak, no i Carmen e, po to jakimś czasie dowiedziała się...
A ona nie jest jakąś tajną agentką albo szpiegiem, kimś takim?
E, nie, najpierw była... E, po prostu urodziła się tam i zaczęła się...
Aha.
I potem dołączyła do tej szkoły.
I żebyś była pewna, że chcesz zostać zawodowym złodziejem. Jeśli pójdziesz tą drogą, nie będzie już odwrotu.
I potem zrozumiała, co to jest ta szkoła.
Rozumiem. Czyli zachęcasz, tak? Fajna bajka?
Tak, zachęcam, fajna.
Dobra, miejsce dziesiąte. Teraz miejsce dziewiąte.
Rozczarowani i BoJack Horseman.
Naraz?
Znów Netflix, tak.
Obok siebie?
Tak.
Tak zupełnie dwie inne bajki.
Obecność na królewskim weselu jest obowiązkowa.
Już wszystko okej.
Lepiej niż okej, czuję się świetnie. Dzięki tobie, cudowny człowieku.
Ja je tak ustawiam, bo dla mnie tak, BoJack nie powinien być na miejscu Carmen, bo Carmen tak, po pierwsze, BoJack Horseman ma ciekawą fabułę, tak jak Carmen, ale mi się bardziej podobają takie kreskówki dosyć dziwne, opowiadające na przykład o gwieździe, który jest bogaty i ma wielką depresję.
Horseman. Tylko BoJack teoretycznie nie jest tak dla dzieci, bo tam za dużo rzeczy możesz nie zrozumieć, bo tam jest dużo o e, uzależnieniach, o alkoholu, o jakichś takich rzeczach, których, które są problemami zwykle osób dorosłych.
Nie jest dla dzieci. A, tutaj chcę dodać, że w liście mogą wystąpić jakieś wulgarne kreskówki, a więc proszę E, jeśli nie chcecie wiedzieć o nich, to proszę wyłączyć ten film i nie oglądajcie. Ale jeśli już chcecie i jesteście, no to cóż, miłego oglądania.
No dobra, to Bowjack, nie? To Bowjack, ale a rozczarowani to co to jest?
Rozczarowanie opowiada o dziewczynie, która jest księżniczką i ma się poślubić z gościem, któremu odpada łeb i żyje.
Bierzesz tego mężczyznę za swego małżonka? Nie!
A nie, że przebija go mu łeb...
A potem...
Y...
E, tak, mieczem. Tr- tronem, który przypomina z gry o Tron trochę.
Tak. Tak. No jest to oczywiście nawiązanie do gry o Tron, to jest kreskówka Matta Groeninga, czyli gościa, który stworzył i Futuramę, i Simpsonów, więc jest tam charakterystyczna kreska.
Wow, jestem dobrą rzeźniczką.
To sklep zoologiczny.
No dobra, miejsce ósme.
E, to jest akurat z YouTube'a kanał, nie pamiętam nazwy, ale pierwsza animacja, którą e, lubię i podoba mi się, nazywa się Hazbin Hotel.
So it's a deal then?
Może coś kojarzysz?
Hazbin Hotel, to chyba mi mówiłeś o tym, że to jest...
Mówiłem ci o Helluva Boss. A, i jeszcze, i jeszcze Helluva Boss.
Hello, Helluva Boss, tak.
Okay, well, yeah, that makes sense.
You know what happens when I'm lonely, Blitzy.
Oh, god fucking damn it.
To jest jedne, jednego twórcy, nie?
Tak.
Tak jakby... I to jest takie, że jedno się w piekle dzieje, tak?
Są dwa światy. Są dwa światy dosłownie. To jest, znaczy jeden świat w tym samym uniwersum to się dzieje.
Aha, okej.
Pierwsza, pierwsza e, stworzona, czyli Hazbin Hotel, opowiada to o księżniczce e, Lucyfera, raczej o córce Lucyfera.
Aha. Córce Lucyfera.
I just feel like we need to, I don't know, make things sound more exciting.
Nie wiadomo nadal, czy to jest Lucyfer, czy kto, ale pewnie to jest Lucyfer.
This ridiculous thing you're trying to do! This hotel! I want to help you run it!
But.
Są trzy impy. Impy to są takie demony i jeden wilkołak lub tam wilk taki.
No, tak, tak, tak. Okej.
E, człowiekowilk.
I on jest ich szefem?
E, człowiekowilk?
No.
Nie, jest jeden imp,
And everybody will know the name of Sir Pet. Lord! Pardon? Who said that?
Blitzo, który jest szefem e, grupy zabójców na sprzedaż.
Okej. Okej, rozumiem.
I to opowiada o zabójcach, którzy są na sprzedaż.
Do wynajęcia.
Do wynajęcia.
Do wynajęcia, okej. Siódme miejsce.
Siódme miejsce. Wodogrzmoty małe.
Wodogrzmoty małe.
To, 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 to. Hej!
Opowiada to o Dipper i Mabel, którzy jadą na wakacje do Stanka.
No dobra, plan B. Wielkie nieba, wuju, a co to na ramieniu, wysypka? Pozwól, wuju, że podrapię.
Takiego dosyć dziwnego, leniwego złodzieja.
Złodzieja? To jest ich wujek, nie?
Mhm, który... No tak.
Okej. Ja widziałem chyba jeden odcinek tych wodogrzmotów małych. I co tam się dzieje takiego?
W tym mieście jest mnóstwo dziwnych rzeczy. Kuku!
Co ku...
Mnóstwo dziwnych rzeczy, mnóstwo.
Heh. Czyli jednak do czegoś się przydałem.
Dziwacz, zwierzęta, tutaj ilum, Illuminati, tutaj zamrożony w Karmelu Abraham jakiś Lincoln, podróba jego.
Teorii spiskowych. Jakiś Lincoln.
Doritos Illuminati, który zamienił świat w Armagedon. Armagedon.
Umowa stoi!
No dobra, lecimy następne. Numer sześć.
Rick and Morty?
O, jakie lamerskie kurczenie.
A, jego ubrania się nie zmniejszyły? Średniowieczne kurczenie!
Rick and Morty. Ciekawe, czemu ci się tak Rick and Morty podoba.
Wszyscy wiedzą.
No co?
No to jest super serial.
I co tam się dzieje takiego?
Opowiada to o wnuczku Mortim, który ma dziadka Ricka, który ciągle pije i tak, tak jest. <laughs> Jest naukowcem i mają bardzo, bardzo bardziej porąbane przygody niż sam Dipper i Mabel.
Cielesny intruzie, szykuj się na śmierć.
O, chwila.
Proszę wybaczyć, panie poruczniku.
Nie ma sprawy.
Czyli coś w stylu Powrót do przyszłości.
Tak, tylko że ponoć właśnie a propos powrotu do przyszłości Rick, Rick and Morty, e, oni mieli poruszać się zamiast tego statku U F O
To dobre auto, lubię się bawić. I o to chodzi. Przemy naprzód. Nie pytaj, czemu gadam.
samochodem latającym.
A, okej. No dobrze, a poruszałem się U F O. Pyk, no wszyscy znają Rick and Morty, to jest takie dosyć popularne.
Wszyscy i bardzo fajna.
To było miejsce szóste, prawda?
Tak.
Teraz miejsce piąte.
A opowiada to o bardzo wulgarnej i bardzo mocnej i ostatniej już najbardziej e, potężnej, wulgarnej kreskówce, czyli Family Guy.
Co tu się stało? Uważaj.
Nie no, Family Guy nie jest aż taki wulgarny. Ja znam bardziej wulgarne i ostre kreskówki, tylko Family Guy ma dosyć mocny humor i to jest też taki, którego możesz nie zrozumieć, bo jest dużo odniesień do e, amerykańskiej kultury,
Serio?
Przyda nam się pomoc. Mają rozgrywającego z All American. Boże.
do polityków, do gwiazd kina, do gwiazd muzyki i tak dalej. Więc no, czasami są też żarty po prostu z żygania, jak wiemy.
No, opowiada o rodzinie Griffinów,
I o czym jest ten Family Guy?
Emocjonalnie zawsze byłem jaszczurką. Wreszcie dobrze się czuję we własnej skórze z łuskami.
którzy też mają dziwne przygody, ale nie związane z żadnymi mitycznymi albo dziwnymi stworzeniami z kosmosu, a bardziej humorystyczne mają głównie.
No tak.
Albo związane z życiem, albo z y, nieżyciem.
Albo z życiem, albo z nieżyciem. No dobrze, no okej. Świetna recenzja.
Jest rozwi- dużo bardzo żartów.
Dobra, czwarte miejsce.
Produkcja Nickelodeon. E, tą kreskówkę może nie możesz znać, ale nazywa się to Harmidom.
Nie żegnajmy się! Sisters nie mają o niczym pojęcia.
Ostatnio mówiłeś, że oglądasz Harmidom i o czym ten jest, jest ten Harmidom?
No tak. Jest to o głównym bohaterze Hirku, który ma dziesięć sióstr.
O nie!
Fąflu, co mi dałeś za linę?
E, Holly...
Nie wymieniaj ich wszystkich!
Jest ich dziesięć i każdy się zaczyna nazwisko. Harmidomscy na, H, a ich imiona na H też.
Na imię. Aha.
Harmi.
I, o, i co tam się dzieje?
Przygody z, różne związane z na przykład e, z dorastaniem.
Fotka Hani zrobiona z ukrycia?
O, a skąd ona się wzięła?
Hmm.
Albo to jakieś przygody, że gość, jest konkurs komiksów i dyrektor też chce być w komiksach. Jest też w nim i kradnie ko ko dobry komiks naszego głównego bohatera.
Tak robią dyrektorzy, pamiętajcie o tym, dzieciaki. Uwaga, dochodzimy do podium. Trzecie miejsce, brązowy medal dla kogo?
Dla Gumballa!
Gumball na trzecim miejscu, proszę państwa.
Gumball i Darwin.
I co to jest Gumball? Znaczy ja wiem, co to jest, ale to możesz powiedzieć.
Gumball opowiada o rodzinie Wattersonów.
Zamówiłem chirurga, który ci przeszczepi tyłek na twarz.
Tak, doskonale.
Ty wcale mnie nie słuchasz!
Wyślij es em es a.
Z czego jest złota rybka główna i niebieski kot. Najważniejsza postać, niebieski kot.
To jak oni są rodzeństwem? Niebieska, niebieski kot i złota rybka?
E, złota rybka akurat jest adoptowana.
A, jest adoptowana, okej.
Nawet jest odcinek, który jest tak właściwie pełnometrażem, ale ma dwa odcinki.
Okej. Gumball ja też polecam ze swojej strony, jest świetnym serialem zarówno dla młodszych, jak i dla tych starszych, bo on nie jest wulgarny w ogóle, ale jest crazy.
No. Jezus, Jezus, są żarty tam.
Potrzebuję komórki! Eee, wyślę mu es em es a! Nie, nie ma mowy! Przez te es em esy nas w to wpakowałeś!
Dobra, miejsce drugie. Brąz- srebrny medal.
Steven Universe.
Steven Universe, tak? Ja tego nigdy nie oglądałem, a to ponoć fajne, tak? O czym to jest?
Aha. Opowiada to o chłopcu Stevenie, który ma ojca oraz dziesięć opiekuńczych klejnotów.
Kto nie docenia nas, ten mocno zdziwi się.
Klejnotów?
To nie są ludzie, to są klejnoty. So, opowiada to
To takie szmaragdy i z nimi rozmawia?
y, nie tylko szmaragdy, perły, granaty.
No i co, ale one są w postaci jakiejś ludzkiej?
S, y, no są w postaci ludzkiej, a niektóre nawet nieludzkiej.
Aha.
Są diamenty sobie, jest grupa Star Wars, podróba kolejna Star Wars.
No dobra, i co, ma te kryształy i co tam się dzieje?
No ma w pępku kryształ swojej matki.
Okej.
Z nas każdy klejnot ma. Świat ratujemy ten.
No dobrze, to, to w takim razie najfajniejsza rzecz.
Bardzo fajne, mi się bardzo podoba.
Pierwsze miejsce, złoty medal.
Jaki, Mati?
Teletubisie, tak? Czy Świnka Peppa? Czy Masza i Niedźwiedź?
No co?
Nie, totalna porażka.
Nie za szybko, Noa?
Nie, w porządku.
Ach, totalna porażka. No tak, oczywiście, przecież odcinek robiłeś o tym, no.
Eee. Jak to, odcinek?
Nie robiłeś o tym?
Nie robiliśmy jeszcze.
Nie miało być listy?
Miała być, ale już nie ma.
Aha, no dobra, to może kiedyś będzie, słuchajcie. Co to jest ta wyspa totalnej porażki?
Opowiada o głównym bohaterze Chris,
Słyszałem gitarowe wykonanie, ale żeby na paszę?
który jest według mojej teorii Jigsawem z innego wymiaru. Bo znęca się nad nastolatkami.
Aska była zdeterminowana. Dlatego jesteś bezpieczny.
I to jest na pierwszym miejscu, tak?
Tak.
Wyspa totalnej porażki, słuchajcie.
Chory Chris ląduje jeszcze w jakimś odcinku do więzienia.
Okej.
Mnóstwo rzeczy, zwiedzają świat.
A to jest taki teleturniej, taki reality show jakby, tak?
Tak, właśnie i to jest najbardziej łamiące czwartą ścianę.
Aha, bo oni często mówią, tak?
Aha. Oni wiedzą, że są w teleturnieju.
No i bardzo dobrze, wy też, słuchajcie, jesteście w teleturnieju, nie wiem, czy wiecie, nawet jak to oglądacie, to w tej chwili ktoś inny was ogląda.
Właśnie, czwarta ściana kolejna.
Pamiętajcie o tym, pamiętajcie. A my się z wami, my się z wami żegnamy.
Nas też może.
Napiszcie, jaką chcielibyście listę jeszcze od Tymona zobaczyć.
Cześć! Albo jaka jest wasza ulubiona kreskówka?
Dokładnie tak. Pa!
Pa! Dawaj suba, lajka i komentarz! Tymonster!